Nie trafiłeś tutaj przypadkiem. Jeśli te słowa cię odnalazły, to znaczy, że w środku jest punkt gotowy, by przestawić przełącznik, a to nie dzieje się wtedy, gdy chcesz. To dzieje się wtedy, gdy decydujesz. Zatrzymaj się teraz i wyobraź sobie prostą scenę. Otwierasz aplikację bankową i nie czujesz ścisku w klatce. Oddychasz spokojnie, bo saldo ci nie zagraża. Ono cię wspiera. To nie jest fantazja. To trening tożsamości, który oddziela tych, którzy proszą, od tych, którzy przyjmują, i Neville Goddard mówił o tym wprost. Życie odpowiada na stan, który zamieszkujesz, nie na pragnienie, które powtarzasz. Więc zanim wejdziesz w jakąkolwiek technikę, coś ci udowodnię. Pieniądze nie znikają z twojej rzeczywistości. One omijają umysł, który traktuje je jak zagrożenie. A umysł, gdy widzi zagrożenie, tworzy dystans. Teraz przychodzi część, której prawie nikt nie robi na serio. Napisz w komentarzach 3 pragnienia, które naprawdę poruszają twoją duszę. Nie po to, by mi się przypodobać. Po to, by zapisać nowy wzorzec, na głos, przed samym sobą. Nie wybieraj małych pragnień, żeby się nie rozczarować. Wybierz te prawdziwe. Te, które próbujesz ukryć, żeby nie być ocenianym. Bo właśnie tam mieszka siła, którą tłumisz od lat. Kiedy piszesz, tworzysz punkt zwrotny. Mówisz własnemu umysłowi, przestałem przetrwać na autopilocie. I to zmienia sposób, w jaki widzisz okazję. A teraz, bez kręcenia, pierwszy ruch. Zamknij oczy na kilka sekund i zobacz pieniądze już obecne. Nie jako odległą nadzieję, ale jako fakt. Jakby decyzja była już podpisana. Poczuj naturalność. Poczuj fizyczną ulgę, jakby napięcie na barkach się rozpłynęło. Twój umysł uczy się przez odczucie, nie przez przemowę. To jest punkt, który wielu ignoruje. Nie wizualizujesz po to, by przekonać wszechświat. Wizualizujesz po to, by przekonać swój wewnętrzny system, że przyjmowanie jest bezpieczne. A kiedy przyjmowanie staje się bezpieczne, przepływ rusza. Bo blokada nie jest brakiem szczęścia. To opór emocjonalny. Twoja wibracja nie jest ładnym hasłem. To suma tego, co myślisz, co tolerujesz i co uznajesz za normalne. Jeśli budzisz się, spodziewając się rachunku, trenujesz niedostatek. Jeśli budzisz się, przyjmując obfitość, trenujesz rozszerzenie. A świat zewnętrzny porządkuje się wokół tego cichego rozkazu. Teraz najszybsza korekta, jaka istnieje. Wdzięczność nie jest grzecznym zdaniem. To kierunek. To najszybszy sposób, by przesunąć umysł z braku do posiadania.
Wybierz coś realnego i obecnego. Może to być twoje zdrowie. Może ktoś, kto cię kocha. Może sam fakt, że wciąż tu jesteś i masz szansę zacząć od nowa, nawet po wszystkim. Poczuj to przez chwilę. Gdy utrzymujesz to uczucie, wychodzisz z trybu obrony. I właśnie w trybie otwartości pojawiają się drzwi. Tylko nie pozwolę ci wpaść w klasyczny błąd. Ta zasada nie działa jako bierność przebrana za wiarę. Nie myślisz ładnie i nie krzyżujesz rąk. Wyrównujesz się w środku i ruszasz na zewnątrz. Tu wchodzi działanie inspirowane. To jasny impuls bez dramatu. Kontakt, który masz wykonać. Usługa, którą masz poprawić. Decyzja, którą odwlekasz, bo boisz się, co jeśli. Gdy pojawi się to prowadzenie, działaj szybko. Nie negocjuj z wątpliwością. Wątpliwość to stary ty, który próbuje utrzymać stary świat nienaruszony. Teraz dam ci metodę, która to wszystko podtrzymuje. Tak, jest prosta. Trudne jest bycie konsekwentnym, bo konsekwencja wymaga nowej tożsamości, nie jednodniowego zapału. Pierwszy filar. Deklaracja w czasie teraźniejszym. To nie jest błaganie. To przyjęcie. Powiedz jak ktoś, kto już zdecydował, jestem magnesem na dobrobyt, a zasoby przychodzą do mnie nieoczekiwanymi drogami. I powiedz to czując, nie klepiąc w pustkę. Drugi filar. Natychmiastowe podniesienie częstotliwości. Za każdym razem, gdy pojawi się lęk o finanse, utnij to u źródła. Weź oddech, wróć do wdzięczności, wróć do obecności. Nie dyskutujesz ze strachem. Zmieniasz stację. Trzeci filar, ruch w zgodzie. Działanie inspirowane to posłuszeństwo właściwemu impulsowi. To nie gonitwa. To kierunek. Krok po kroku, ale w prawdzie. Gdy połączysz te trzy, powstaje spójność. A spójność przyciąga. Wszechświat nie odpowiada na luźne zdania. Odpowiada na cały wzorzec, myśl, emocja i decyzja idące razem. Teraz sekret, który trzyma przepływ otwarty. Konsekwencja. Przeprogramowanie umysłu to trening. Im częściej powtarzasz właściwy stan, tym bardziej naturalne staje się w nim życie. To nie jest przypadkowy cud. To codzienna praktyka. Rób to każdego dnia. Rano przyjmujesz stan. W ciągu dnia korygujesz oś, gdy niedostatek próbuje cię wciągnąć. Wieczorem domykasz cykl, wzmacniając rzeczywistość, którą wybrałeś. A gdy pojawi się wątpliwość, robisz to, czego prawie nikt nie robi. Zamieniasz ją od razu. Bez wewnętrznej dyskusji. Mówisz, pieniądze idą do mnie, a ja jestem gotowy je przyjąć. Nie czekasz, aż uwierzysz.
Dowodzisz, aż uwierzysz. Jest też właściwy czas dla rzeczy. To nie jest wymówka, by czekać. To instrukcja, by nie forsować z desperacją. Neville Goddard nazwałby to pozostawaniem w końcu. Utrzymujesz stan finalny, jeszcze zanim zobaczysz dowód. I oto zdanie, które zmienia wszystko. Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, co uznajesz za prawdę. Więc jeśli chcesz rezultatów szybkich i trwałych, przestań wracać do starej postaci po jednym małym znaku. Utrzymaj stan. Chroń skupienie. Wybierz postawę kogoś, kto już w tym żyje. Teraz napisz ponownie. Trzy pragnienia. Tylko tym razem napisz je jako zobowiązanie. Bo gdy odsłaniasz się z jasnością, przestajesz bawić się własnym życiem. Zasługujesz na życie w obfitości. I od dziś nie będziesz już próbować. Będziesz podtrzymywać. Mówisz, że chcesz innego życia finansowego. Ale wszechświat nie mierzy chęci. On obserwuje postawę. Odpowiada na to, jak długo utrzymujesz stan, nawet gdy nikt nie patrzy. I tu zaczyna się wstrząs. Największą blokadą nie jest brak okazji. To zbiór niewidzialnych przekonań, które nazywasz rzeczywistością i powtarzasz jak prawo. Wielu próbuje manifestować bogactwo i nie rozumie, czemu zaciska się w środku. Bo w środku siedzi dawne zdanie, to nie dla mnie. A gdy to zdanie mieszka głęboko, każda szansa staje się zagrożeniem. Ograniczające przekonanie to krata. Nie widać jej, ale decyduje za ciebie. Każe ci odmawiać, odkładać, podejrzewać, umniejszać, a potem nazywać to ostrożnością. I ma wspólną przyczynę. Od dawna słyszałeś gotowe idee o pieniądzach, sukcesie i własnej wartości. Nieświadomie podpisałeś mentalną umowę, której nigdy nie przeczytałeś. Pomyśl o zdaniach, które połknąłeś bez sprzeciwu. Wygrywa tylko ten, kto cierpi. Bogaty ma szczęście. Nie urodziłem się do tego. Kropka. Zawsze wracam do zera. Każde z nich staje się komendą. Teraz punkt, którego mało kto chce dotknąć. Jeśli pragniesz dobrobytu, a jednocześnie wierzysz, że pieniądze ranią, psują albo porzucają, będziesz trzymać je z dala, żeby się chronić. To przebrana autoprotekcja. Dlatego, gdy coś zaczyna się poprawiać, sabotujesz się drobiazgami, impulsywny wydatek, strach przed wyceną, wstyd przed wzrostem, poczucie winy za przyjmowanie. Kolejna trucizna to przeszłość. Patrzysz na dawne porażki i robisz z nich proroctwo. A przecież wczoraj nie jest wyrokiem. To tylko pamięć, a pamięć nie rządzi jutrem. Ci nieliczni robią odwrotnie. Przerywają autopilota. Przestają traktować przekonanie jak fakt i zaczynają traktować je jak program. I tu Neville Goddard jest precyzyjny. Nie zmieniasz życia, kłócąc się ze światem. Zmieniasz je, przyjmując nowy stan wewnętrzny i pozostając w nim, aż stanie się naturalny.
Więc żądaj sobie szczere pytanie. Jaką historię opowiadasz o pieniądzach? Widzisz siebie jako kogoś, kto goni, czy jako kogoś, kto przyjmuje spokojnie? Teraz ćwiczenie wprost. Nazwij w myślach przekonanie, które cię blokuje. Jedno. Najmocniejsze. To, które wraca, gdy myślisz o wzroście. I nie uciekaj od źródła. Od kogo to przyszło? Z jakiego domu? Z jakiego lęku? Nauczyłeś się tego, więc możesz się oduczyć. Teraz konfrontacja. To przekonanie jest faktem czy powtórką? Chroni cię czy więzi? Podnosi cię czy trzyma małym, żeby uniknąć oceny? Ci, którzy wygrywają, dokonują zamiany. Zastępują starą sentencję afirmacją, która tworzy tożsamość. To nie jest ozdoba. To jest kierunek. Powiedz mocno, w czasie teraźniejszym. Pieniądze przychodzą do mnie z łatwością. Jestem godny dobrobytu. Pozwalam sobie przyjmować bez poczucia winy. Utrzymuję obfitość z równowagą. I nie mów tego pusto. Poczuj ciężar tej decyzji w ciele. Poczuj, jak to jest mówić o cenie bez napięcia, patrzeć na saldo bez strachu, pragnąć bez wstydu. Teraz przeprogramowanie. Umysł uczy się przez powtarzanie, nie przez intencję. Nie zmieniasz losu w jeden dzień zapału. Zmieniasz wzorzec przez codzienną praktykę. Będziesz robić to każdego dnia. Rano przyjmujesz stan. W ciągu dnia korygujesz tor, gdy niedostatek próbuje cię wciągnąć. Przed snem wzmacniasz koniec, tak jak Neville uczył. Jest detal, który przyspiesza. Poczucie zasługiwania. Wielu nie przegrywa przez brak narzędzi. Przegrywa, bo w środku czuje się niegodne. A wszechświat odpowiada na to uczucie, nie na ładną mowę. Więc zadeklaruj bez negocjacji. Zasługuję na dobrobyt. Wybieram szersze życie. Nie muszę cierpieć, żeby udowodnić wartość. Mogę rosnąć w spokoju. Gdy to wchodzi, drzwi się otwierają. Zaczynasz widzieć szanse, które zawsze były, ale wcześniej były niewidoczne dla umysłu wytrenowanego w braku. A teraz część, która oddziela ciekawych od zaangażowanych. Konsekwencja z wiarą praktyczną. Ci, którzy osiągają, nie żądają codziennego dowodu, żeby iść dalej. Działają tak, jakby już byli w drodze, nawet gdy obraz jeszcze nie potwierdza. To nie jest upór. To trwanie w stanie. Zaufanie bez desperacji. Twardość bez pośpiechu, bo wiesz, że świat zewnętrzny przyspiesza, gdy przestajesz się wahać. A gdy pojawi się wątpliwość, nie rozmawiasz z nią. Zamieniasz ją natychmiast. Mówisz, ufam procesowi. Utrzymuję obfitość teraz. Pieniądze znajdują do mnie drogi. Przyjmuję i zarządzam mądrze. Teraz działanie w zgodzie.
To nie jest byle ruch. To krok, który pojawia się jasno, gdy jesteś w wyższym stanie. Telefon, propozycja, korekta ceny, prostsza oferta, decyzja, której unikałeś. Gdy intuicja się zapali, działaj szybko. Bo ten impuls jest mostem. A most nie służy do podziwiania. Służy do przejścia. Chcesz prosty test na dziś? Wybierz jedno ograniczające przekonanie i złam je konkretnym ruchem. Jeśli boisz się wyceny, zrób uczciwą ofertę. Jeśli boisz się pokazać, opublikuj. Jeśli boisz się spróbować, wykonaj pierwszy krok. Mały, ale prawdziwy. I celebruj każdy postęp. Celebracja to nie euforia. To wewnętrzne potwierdzenie, że nowa droga jest bezpieczna, a to wzmacnia stan, który przyciąga więcej. Teraz zamknij to prawdą. Granica nigdy nie była w pieniądzach. Granica była w idei, którą zaakceptowałeś o nich i o sobie. Możesz to zmienić od dziś. Przyjmij stan, powtarzaj nowy wzorzec, działaj spokojną odwagą i trwaj, aż stanie się naturalne. Jeśli ten fragment cię poruszył, zrób coś, co pieczętuje decyzję. Napisz w komentarzu 3 pragnienia, które poruszają twoją duszę, z wdzięcznością tak, jakby już były realne. Napisz jak ktoś, kto zdecydował, nie jak ktoś, kto prosi. I utrzymaj. Bo wszechświat nie daje się poruszyć obietnicom. On odpowiada tym, którzy trwają.